Siemano, z tej strony Max. Dzisiaj sobie pogramy w grę, gdzie uciekamy z pracy, a nasz szef na to nam nie pozwala. Sorry, że nie było odcinka przez ponad miesiąc, było dużo nauki, więc no, zaczynamy. Okej, zaczynamy w pracy. E, opuściłem swój dom, e, odblokował... Co? Poproś, poproś menadżera o wyjście, dobra. Okej.
You want to go home You can't leave.
No, chcę iść wcześniej do domu. Aha.
Not now, not ever.
Fajnie, fajnie. Najgorszy pracownik miesiąca. Aha, nie, nie ma mnie. Dobra, fajnie. Dobra, co ty tam chcesz?
I can help you get out.
Mogę ci pomóc. No.
Could you steal some food?
Muszę coś dla niego ukraść, spoko. Okej, mamy jakieś... No, kota. Dobra, więc szukamy dalej. Kolejny. Jakby co to ja w tą grę, ja w tą grę już grałem. Gdyby ktoś się, gdyby ktoś się pytał, to ja już grałem w tą grę. Ale nagrywam to. Żeby było ciekawe trochę.
Look here to escape the to
Jakby, jakby grałem w tą grę, ale jej nie przeszedłem. Więc dobra.
Thomas sent you?
Tomasz cię wysłał.
You can have my floppy disk, but I need your help first.
Możesz mieć dyskietę. Aha, czyli to, musisz zebrać takie dyskiety, dobra. Więc no. Dobra. Ale dobra, dobra, jednak nie, jednak nie.
Leaving already? The work isn't done, and neither are
Dobra. Pierwszy. Kurna. Pierwszy. Drugi. Ja. Tyk. Nie ten. Nie wiem. Kurde. B. D. A. No kurde, no. Zero. I nie ten, nie ma opcji. Ten. No znowu. Włącz to szybko.
Sit back down.
Dawaj!
He said you can't leave.
Dobra. Ja sobie tutaj pracuję tylko. Dobra, co chcesz teraz?
Thank you so much. Here is my floppy.
Dawaj mi tą dyskietkę różowa, dobra. Okej, okay, musimy do niego wrócić, do tego Andersona. Dobra robota, zbieraj swój pierwszy dyskietkę.
Here's the final keycard to unlock
Oto fioletowa karta klucz, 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 ja pie, kluczowa.
I can help you escape.
Musimy znaleźć jakiegoś Majka. Nie, nie tutaj. Tutaj, dobra. Dobra, co chcesz ode mnie?
Hey, you want to get out of here?
Chcesz się stąd wydostać, co?
I can help you out, but first, will you help find my briefcase?
No tak, chcę. Mogę ci pomóc, ale najpierw...
It's around here somewhere in the pine Department, but I'm not sure which
Znajduje się tutaj gdzieś, dobra. I gdzieś, i w tym momencie, już tego momentu nie zrobiłem, bo tutaj gdzieś e, zdechłem, więc no będzie ciekawie. O kurde. Chodźmy, o te, mamy te figurki, które trzeba zbierać. Jakby nie trzeba, ale ja będę. Aha, w ogóle. Tak w ogóle to znalazłem to za pierwszym razem, łatwo było.
I can't believe there's a floppy disk hidden in the break room.
Okej, nie mogę... W pokoju wypoczynkowym jest ukryta dyskietka.
Just look at the painting.
Wystarczy popatrzeć na obrazy, dobra. Mm, coś tutaj trochę mi to podejrzanie. Naprawdę, gdzie ten szef?
Sit back down.
O kurde! On tu jest!
I already said you can't leave.
Kur... A ja.
Clocking out. Done.
Dobra, dobra. O! A tu chodzi o te, dobra. Siedem, dobra, siedem. Raz szukamy kodu. Dolar. Trzymam jakieś trójkąty. Kurde, daj. O, o! Nie, to dobra, czekaj. Może, o! Pięć, dobra, pięć, pięć, pięć. Dobra. I teraz tutaj. Tutaj teraz są czerwone. O, dziewięć, dobra. Aha, teraz trzeba zgadnąć. O kurde, no, mamy problem.
The workday never truly ends. It just gets darker. You think you're done.
Dobra. Naprawdę. Nie działa. Naprawdę. Kurde. Eee. Jest! Dobra. E, pomara... Dobra, musimy wrócić do tego Majka. Po prostu Majka.
Good job on finding
Dobra robota w znalezieniu twojego drugiej dyskietki.
Take this yellow key card that will open the door to customer support.
E, weź tą złotą kartę, kartę klucza od... O, dobra.
Receptionist can help you.
Okej, obsługa klienta, dobra. I co, co może być obsłu obsłudze? Aha. Porozmawiaj z receps recepcjonistką. Dobra, fajnie, spoko. Okej, dobra, dawaj. Co chcesz ode mnie? Przepraszam, czy ma... O kurwa, dawaj. O, jest, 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 jest.
Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
O kurde. Dobra, idź sobie.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
No. A co ja miałem zrobić?
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done.
Okej. Woda.
I do.
Aha, mam, mam, mam podlewać kwiaty. Dobra, fajnie. Aha, no i woda znowu. Kurde. Poczekajcie, to ja zrobię szybkie cięcie. Dobra. I, a nie, jeszcze jeden. I ostatni. Aha, nie ten. Kurde.
No gdzie to? Kurde.
Own, I already said you can't leave.
Mamy. Dobra. Porozmawiaj z recepcjon- recepcjonistką.
I've been so busy lately.
E, dziękuję, byłem dziś.
I here's the key card for the marketing department.
Okej.
It's currently.
Okej, dobra, idziemy tam.
The door seems broken.
Dobra, idziemy.
We must follow the footsteps.
Aha! Ja podążaj za... Aha, bo to były takie dobra. Dobra, idziemy tutaj. Pomieszczenie telefoniczne, okej. O, figurka. Okej, idziemy za... O, złota figurka. Dobra. O, siema. O, figurka kolejna.
Hey there, could you help me with something?
Hej tam. E, kurde.
The studio camera has died, and it needs a bunch of batteries. I think you can find batteries around the studio, but they're probably...
Okej.
I need...
Dobra, spoko. Tutaj mam. O, dobra. Menedżer nie może tu wchodzić. No i dobra, mam spokój. No i super, mam spokój z nim. Fajnie. Dobra, robimy szybki speedrun. Dobra, już jestem. Okej. Kurde, o Jezu, ej! Dobra. To było akurat szybkie. Dawaj. Ja. Dawaj, let's go. Okej, teraz tutaj. Dobra, jestem. Co to jest? Aha, ci jak się wyświetla jakiś kolor, no to potem to jest, dobra. To, dobra, to rozumiem to już. O!
Leaving already?
Okej.
Isn't done, and neither are...
Okej. Nie! Ja! O nie! O nie! Widzicie, jest ta... Zmarnowałem. Kurde! Poczekajcie, ja to przejdę. Dobra, jestem już. O nie, nie nabiorę się na to.
Ends when I say it ends, not a moment before.
Okej. Okej, dobra, co tu mamy teraz? O, śrubokręt. Dobra, wreszcie naprawimy to. Napraw. Dobra, dawaj, chodźmy szybko. Naprawmy to. O, dobra.
Oh, you found the screwdriver.
O, dyskietka, dziękuję.
You can
Dobra, chodźmy już. Ej, dużo tych, tych, ten, tych, tych, no wiecie, no. Tych figurek. Kurde. Dobra.
You think you're done.
Naprawiamy to teraz. Kurde. Naprawiamy to teraz. O, dobra.
Stop right there, buddy. This is a construction site right now.
Aha, nie mogę tej.
I'm sorry, but I can't let you pass until this wall is finished. My Guys are slacking off, so if you want to pass now, you can build the wall yourself.
O! Dobra. Aha, dobra, budowa. Dobra. Okej. Dobra, kolejna. I tu menadżer. Idzie. Ja tu pracuję, co nie?
Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Dobra, idź sobie. Dobra. Kolejna. Kolejna. No i dobra. A jeszcze dwie. I, i, o, tu jest w ogóle kolejna, kolejna karta tak w ogóle. Dobra. O nie, no znowu ten menadżer.
It's a lot of money. By the way,
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done. I do.
Znajdź, kto, e, znajdź e, który pracownik znalazł dys-, dyskietkę, dobra. Dobra, gadaj wszystko, co wiesz.
I don't know what you're talking about.
Kurde, nie ma, nie widział. Gadaj wszystko, co wiesz.
I don't know what you're talking.
Dalej nie wiem, kolejny. Gadaj wszystko, co wiesz.
I don't know what you're talking about.
Oh my god. A może ty?
Yeah, I found a floppy disk, but I have bigger problem.
O!
I lost my toolbox in this maze.
Aha, dobra. Labirynt, taki, labirynt jakiś robimy, dobra, fajnie. Dobra, mamy tą dyskę, mamy ten, znaczy no tego, toolboxa. Masz.
You found it.
Okej, dobra.
Yeah, I found a floppy disk.
O, dyskietka czerwona, dobra, fajnie.
By the way, one of the
Dzięki. I, ej, skąd, ma, ej, skąd mamy nagle młotek X D? Aha, tutaj, dobra. Rozbijamy to i mamy ten, kartę nową. Dobra, mamy to. O kurde. Szybko.
You think you're...
Dobra, mam farta.
The company disagrees. Yeah. Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Dobra, idziemy.
Down! I already said you can't leave.
Dobra, jesteśmy już. O kurde, jakiś, jak, jakiś... O, dobra, dyskietka. No chyba sobie żartujesz.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before. <laughs> Clocking out? The clock doesn't decide when you're done. I do.
Dobra.
Hi there, I can help you get your next floppy disk.
Elo.
My friend is over.
Cześć, mogę ci pomóc w zdobyciu następnej
The
He's currently up, I'm
dyskietki.
workday never
sure.
Dobra, co mam tutaj robić?
truly ends. It just gets darker.
Idziemy. O kurde. O, mam jakiś pendrive. Elo.
Be careful what you do. I can't lose my
Aha. Dobra, o tutaj trzeba tego użyć, dobra. I musimy tutaj, wyt-, musimy tutaj wytrwać dziesięć sekund, dobra. O kurde, idealnie. Kurde, szybko, szybko.
You think you're done. The company disagrees. It's overtime time. <laughs> Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Ale fart! Dobra. Okej, okay, wszystkie serwery zostały zaktualizowane. Do... Generator, naprawdę. O, o, na takiej teraz zasadzie to działa, dobra. Dawaj mi to. No kurde! Dobra. Jej, dobra, dawaj kolejny. No, nie, no. Zabiję siebie.
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done. I do!
Dobra, poczekajcie, ja to zrobię. Dobra, zrobiłem pierwszy. Teraz trzeba drugi, dobra.
The workday never truly ends.
O kurde.
It just gets darker.
Dobra, idź sobie. Dobra, naprawimy ten generator samodzielnie. Bez cięć. Dobra, no wreszcie. Jeszcze jeden? Kurde. Kurde.
You think you're done. The company disagrees.
Dobra. Poczekajcie.
Leaving already? The work isn't done, and neither are you. Ends when I say it ends, not a moment before.
Dobra. Mamy dyskietkę. Jak, jakby nie, jakby nie dyskietkę, tylko, tylko okej. Menedżer nie może tutaj wchodzić, dobra. Więc znaleźliśmy kartę. A nie, dyskietkę, no dyskietkę, no. Dobra, dawaj. Ło, ale unik. Dobra. Dobra, tu, tutaj już menedżer nie wejdzie. Dobra, poczekajcie, zrobię szybki parkour. Dobra, parkour został zrobiony. Teraz trzeba jakieś dźwignie. Dobra, tak, jaka jest taktyka? Wszystkie dźwignie na raz. Okej. Okay. Aha, i koniec? Tak łatwo? Dobra.
Clocking out? The clock doesn't decide when you're
Co to ma być? Ja... Dobra. Poczekajcie. Dobra.
O, figurka. Złota. Dobra, już nie będę robić żadnych cięć. Teraz. O! Dobra. O ja pier... co to ma być? Co to ma być? Ej, ej, dobra. No, oczywiście od początku. No dobra, nagle jesteśmy tutaj. O, jakiś przycisk. Jest! Wyłączył to! Karta. Co to ma być? Okej, dobra, taki Spider-Man. Tu, tu. Jest! Dobra. Jest! Dobra, uciekamy z tej pracy. Na, natychmiast. Nie no, spie... O nie, tylko nie ten menadżer. Nie wejdziesz tutaj, nie ma opcji. Nie, nie wejdziesz tutaj. Aha, a co? Dobra, nie, nie będę testować, jak, co się stanie, jak w to wejdę. Nie no, nie no, oczywiście, że uciek. O ja pier...
You think you're done. The company disagrees.
No, poczekajcie chwilę. No kurde!
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
Szybko.
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done. I do!
Uciekam stąd, nara.
The workday never truly ends.
Kurde. Nie tutaj.
It just gets longer.
Dobra, uciekam stąd, nie chcę tutaj być. Nara. Szybko, dawaj. Nara. Nie ma opcji. Nara.
Leaving already?
Dobra.
The work isn't done, and neither are you.
I tak oto przeszedłem grę. Tak fajnie było, więc dziękuję wam za, za, dziękuję wam za oglądanie, więc nara. A ten.